Tutaj znajdujemy się we wnętrzu tego pojazdu. Pojazd ma dualną funkcję, czyli tutaj jest ta przestrzeń medyczna. Tutaj dla poszkodowanych oczywiście, trzech poszkodowanych siedzących, jednego leżącego lub dwóch leżących, ponieważ jesteśmy w stanie podnieść to. Tutaj mamy już przygotowane specjalne pasy, zapięcia i normalnie naszą deskę tutaj jesteśmy w stanie zainstalować po to, żeby zrobić w razie potrzeby, w razie konieczności ewakuować dwie osoby poszkodowane leżące. W dalszej części pojazdu znajduje się ta przestrzeń logistyczna i docelowo będzie to mobilna baza sprzętu medycznego dla województwa małopolskiego. Chcemy, żeby docelowo było tutaj wszystko to, co w ambulansie typu C. To jest to miejsce pracy dla lekarza ratownika medycznego przy zabezpieczeniu jakichś długotrwałych działań ratowniczo-gaśniczych, czy jakichś eventów, dużych zgromadzeń, imprez masowych, które mogą mieć miejsce na terenie Krakowa. A wiemy z doświadczenia, mamy taką wiedzę empiryczną, że tego typu wydarzeń jest dużo, chociażby wizyty papieskie, szczyty NATO, szczyty UNESCO. Auto jest również przeznaczone jako pojazd wsparcia tych działań medycznych na miejscu akcji przy zdarzeniach masowych, takich jak, nie wiem, katastrofy samolotowe, katastrofy kolejowe, czy chociażby wypadek jakiegoś autokaru przewożącego znaczną ilość ludzi. Wiemy, że państwowe ratownictwo funkcjonuje sprawnie i to nie jest też tak, że my chcemy wyręczać kolegów z Państwowego Ratownictwa Medycznego. My po prostu chcemy, żebyśmy byli w stanie im pomóc przy właśnie takich zdarzeniach masowych, które nie tak szybko przechodzą w to zdarzenie mnogie, gdzie jest niedobór tych ratowników medycznych, niedobór sprzętu, a zważywszy na fakt, że w ramach naszych jednostek coraz więcej strażaków posiada kwalifikacje ratownika medycznego, chcemy, żeby ten potencjał wiedzy, często doświadczenia po prostu był maksymalnie wykorzystany. Dlatego to jest takie auto, moglibyśmy powiedzieć, na styku tych naszych dwóch największych systemów ratowniczych, czyli Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego i Państwowego Ratownictwa Medycznego. Chcemy, żeby to był taki jeden z takich mostów łączących te dwa systemy i żeby mógł być wykorzystywany przy tego typu zdarzeniach, chociaż oczywiście życzymy sobie, żeby tych zdarzeń było jak najmniej i żebyśmy go używali tylko i wyłącznie na ćwiczeniach.
Dodać, że ten zakup jakby jest dość niekonwencjonalny, bo to jest pojazd, po pierwsze to jest pojazd, który został wymyślony całkowicie od nowa. Całkowicie od nowa. Tutaj na wyposażeniu JRG 1 Komendy Miejskiej PSP w Krakowie mieliśmy taki pojazd sanitarny, który był darem z Republiki Federalnej Niemiec. On miał już blisko 40 lat, no i ograniczał się tylko do pojazdu z tym sprzętem medycznym. Więc tutaj rozszerzyliśmy tą funkcję, wymyśliliśmy to całkowicie od nowa. W projekcie tego samochodu brali udział lekarze, ratownicy medyczni, również tacy, którzy nie tylko strażacy, ale również tacy ratownicy, którzy, znaczy tacy funkcjonariusze Państwowej Straży Pożarnej, którzy również pracują w ramach Państwowego Ratownictwa Medycznego, więc chcieliśmy połączyć właśnie te doświadczenia zarówno strażackie, przystosowania auta do prowadzenia długotrwałych działań ratowniczych czy wsparcia medycznego, ale też zapewnić tutaj odpowiednie miejsce pracy i odpowiednią. Oprócz tego, że samochód powstał całkowicie od początku, to jego finansowanie też jest nietuzinkowe, ponieważ auto zostało zakupione w ramach projektu Strażacka Mobilna Izba Przyjęć, którą udało tutaj się zgłosić w budżecie obywatelskim miasta Krakowa. Projekt ten w edycji budżetu obywatelskiego 2020 no, cieszył się dużą popularnością, zdobył chyba drugie, trzecie miejsce wśród wszystkich projektów ogólnomiejskich w całym Krakowie. Stąd też stuprocentowe finansowanie, to finansowanie w ramach środków Urzędu Miasta Krakowa. Oczywiście tutaj mamy Już jakiś zalążek tego sprzętu medycznego, to znaczy, że mamy tutaj lodówkę na odpowiednie leki, mamy tutaj termobox na płyny infuzyjne, mamy tutaj odpowiednią skrytkę zamkniętą na jakieś leki psychotropowe. Natomiast no, rzeczywiście brakuje nam też jeszcze sprzętu, ale będziemy się go już starali uzupełnić siłami i środkami Państwowej Straży Pożarnej. Auto jest też tak zaprojektowane, widzą Państwo, że z każdej strony ma okna albo jakieś włazy, to znaczy, że auto jest też tak zaprojektowane, żeby jeżeli dojdzie tutaj do jakiegokolwiek wypadku, przechylenia tego samochodu, to z każdej strony jesteśmy w stanie, wyjść, albo szyberdachem, albo tym oknem, albo tymi drzwiami. Jeżeli zablokuje nam się, zepsuje, jakiejś awarii ulegnie hydroklapa, czy te drzwi z tyłu, to te drzwi są tak zaprojektowane, żeby można było wynieść pacjenta tymi drzwiami i żeby to było bez uszczerbku na jego zdrowiu. Tutaj, tak jak mówię, no, pełne zasilanie, odpowiednie szafki, takie jakie znamy na leki z ambulansów. Tutaj szyny na mocowanie tego sprzętu, który jeszcze nie mamy, a chcemy w przyszłości zakupić. No i też, tak jak mówię, no, jako długotrwałe działania też to zaplecze logistyczne chociażby dla ratowników, którzy będą tutaj pracować. Oczywiście tutaj są przyłącza tlenu, dwie butle na stałe podłączone, cztery butle do tlenoterapii masowej, reduktory do tlenoterapii masowej również tutaj na tym aucie posiadamy. Tutaj oczywiście, żeby spełnić też te wymagania BHP dla pracy lekarza czy ratownika medycznego, zaprojektowaliśmy tutaj też umywalkę ze zbiornikami na wodę czystą i brudną. Oczywiście ta woda jest podgrzewana. Maksymalnie komfort pracy dla ratownika czy lekarza, który będzie tutaj funkcjonował. Klimatyzacja dla większego komfortu pracy w Tutaj też jakby zastanawialiśmy się długo i wybraliśmy tą opcję, żeby to auto miało napęd uterenowiony, to znaczy, żeby też mogło ewakuować poszkodowanego z miejsc trudno dostępnych, to znaczy tam, gdzie nie dojedzie klasyczny zespół Państwowego Ratownictwa Medycznego, czy to podstawowy, czy specjalistyczny, jesteśmy w stanie też Dojechać w jakiś trudniejszy teren niż klasyczny ambulans, więc taki też był zamysł tworzenia tego pojazdu. W komentarzach, chociażby w portalach społecznościowych, to są pytania, czy to auto będzie jeździło jako zespół ratownictwa medycznego, jako ambulans. No nie, nie taki był nasz cel. To znaczy my nie chcemy zastępować zespołów ratownictwa medycznego. My też jakby nie jesteśmy podmiotem Państwowego Ratownictwa Medycznego, jesteśmy tylko podmiotem wspomagającym system Państwowego Ratownictwa Medycznego. Także to auto ma służyć jako wsparcie dla tych działań. Czy będzie można przewozić w nim pacjentów? Tak. Ale nam zależy głównie na ewakuacji, a nie transporcie do podmiotów leczniczych. W ramach zapewnienia też właściwej logistyki dla tego pojazdu w aucie postanowiliśmy zainstalować generator. Generator o mocy 20 kW. Zarówno możemy zasilać przez generator na przykład nagrzewnicę czy oświetlenie w namiotach, które rozłożymy przy zdarzeniu masowym, jak i możemy pobierać moc od jakiegoś zewnętrznego źródła, które może ładować samochód. Natomiast zapas mocy w tym generatorze jest taki, żeby spokojnie auto mogło kilka godzin pracować i zapewnić komfort pracy, jeżeli chodzi o tę opiekę nad pacjentem.